Wink Martindale Production. No, to oni wszyscy byli producentami teleturniejów. Bob Stewart Production właśnie o. E, oni wszyscy zajmowali się produkcją teleturniejów. I się przepychali w pasmie daytime w trzech sieciach, bo wtedy były trzy sieci. Tylko teraz w Stanach Zjednoczonych tych sieci jest trochę więcej. Też po drodze powstał taki kanał Game Show Network, to jest kanał kablowy, który jedynie co y, pokazuje te teleturnieje archiwalne, ale też w ostatnich latach rozpoczął we, produkcję Original Series, czyli swoich własnych teleturniejów, takich jak Bagaż, e, American Bible Challenge, czy też Idiotest. To są takie nowsze. Ale to wszystko nie zmienia faktu, że zarówno te archaiczne teleturnieje, nawet, nawet z lat pięćdziesiątych, jak i te współczesne, jeśli były produkowane w Ameryce, bardzo często stawały się amerykańskim produktem eksportowym. To znaczy, producenci z innych krajów świata, szczególnie tych wysoko rozwiniętych, e, myśleli sobie tak. Oni mają dobre programy, oni mają dobry towar. Dlaczego my nie możemy tego mieć? Jedźmy do nich, kupmy to i sprowadźmy ten program do nas. No cóż, nie ze wszystkimi amerykańskimi turniejami tak się działo, że były sprzedawane za granicę. Żeby zostały sprzedane, musiały sobie na to zasłużyć. E, no i cóż, no i e, ci producenci znaleźli sobie, e, że tak powiem, stałych klientów w innych krajach. E, przy, e, taki przykład, na przykład Reg Grundy. Reg Grundy, e, Australijczyk, który miał bardzo dobre kontakty z wytwórnią Marka Goodsona i zaczął skupować jego formaty i sprowadzać na ten grunt australijski. Ale nie tylko on. Takie yy, cuda wyczyniał również nie tylko z Markiem Goodsonem, ale także z innymi amerykańskimi teleturniejami i sprowadzał je właśnie do Australii.
E, ale jeśli chodzi o to, który kraj, które kraje mają najwięcej kopii amerykańskich teleturniejów, o tym zrobię oddzielne odcinki. W każdym razie,